Proszę teraz, kto został przewodniczącym, proszę ogłosić. Pan Mariusz.
Pan radny Mariusz.
Pan Mariusz, proszę o przeczytanie regulaminu wyborów.
Ja poproszę o przeczytanie pana Tomka Alkanie.
Nie ma problemu, jest młodszy, może czytać.
<clears throat> Regulamin głosowania w wyborach ławników do sądów powszechnych na kadencję 2016-2019 przeprowadzonych na sesji w dniu 24 września 2015 roku.
Proszę ciszę.
Radni wybierają jednego ławnika do Sądu Okręgowego w Gliwicach spośród jednego kandydata. Głosowanie przeprowadza wybrana spośród radnych komisja skrutacyjna. Paragraf 2 punkt 1. Głosowanie jest tajne, odbywa się przy pomocy kart do głosowania sporządzonych w tym celu. Punkt drugi. Komisja skrutacyjna sprawdza prawidłowość sporządzonych kart do głosowania, opatruje karty pieczęcią Rady Gminy Świerklaniec i rozdaje je radnym. Paragraf 3 punkt 1. Głosowanie odbywa się na sesji poprzez wyczytywanie przez członka komisji skrutacyjnej według listy obecności nazwisk radnych, którzy kolejno podchodzą do urny i w obecności komisji skrutacyjnej wrzucają do niej karty do głosowania. Podczas głosowania na sali znajduje się parawan, czy kabina tutaj, lub inne urządzenie umożliwiające radnym tajne, dyskretne dokonanie wyboru na kartach do głosowania. Paragraf 4 punkt 1. Po przeprowadzeniu głosowania komisja skrutacyjna ustala wyniki głosowania i sporządza protokół. Punkt drugi. Protokół podpisują osoby wchodzące w skład komisji skrutacyjnej. Punkt trzeci. Wyniki wyborów ogłasza przewodniczący komisji skrutacyjnej poprzez odczytanie protokołu na sesji. Paragraf 5. Wybór ławnika następuje zwykłą większością głosów przy obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady. Paragraf 6. Karty do głosowania według jednolitej formy zawierają treść. Karta do głosowania w wyborach ławnika do Sądu Okręgowego w Gliwicach na kadencję 2016-2019 oraz pytanie, czy jesteś za wyborem ławnika. Poniżej nazwisko, imię, imiona kandydata. Obok nazwiska z prawej strony w jednej linii umieszcza się dwie jednakowe kratki. Jedna obok wyrazu tak, druga obok wyrazu nie. Paragraf 7. Radny dokonuje wyboru poprzez postawienie przy nazwisku kandydata znaku X w kratce obok wyrazu tak, opowiadając się w ten sposób za wyborem, lub w kratce obok wyrazu nie, opowiadając się w ten sposób przeciwko wyborowi tego kandydata na ławnika. Jeżeli radny na karcie do głosowania postawi przy nazwisku kandydata znak X jednocześnie w kratce obok wyrazu tak, jak i w kratce obok wyrazu nie, nie postawi przy nazwisku kandydata znaku X w kratce obok wyrazu tak, ani w kratce obok wyrazu nie, wypełni kartę przy nazwisku kandydata w sposób niezgodny, jego głos uważa się za ważny bez dokonania wyboru. To tak zwany wstrzymujący się.
Karty wyjęte z urny, niesporządzone przez komisję skrutacyjną są kartami nieważnymi. Kart całkowicie przedartych komisja skrutacyjna nie bierze pod uwagę. Paragraf 8. Kandydata na ławnika uważa się za wybranego, jeżeli w głosowaniu uzyskał więcej głosów znaków X postawionych w kratce obok wyrazu tak od sumy znaków X postawionych w kratce obok wyrazu nie. Paragraf 9. Komisja skrutacyjna sporządza protokół z wyboru ławnika do Sądu Okręgowego w Gliwicach, w którym określa co najmniej liczbę radnych obecnych na sesji uprawnionych do głosowania, imiona i nazwiska zgłoszonych kandydatów, liczbę radnych, którym wydano karty do głosowania, liczbę kart wyjętych z urny. Gdyby liczba kart wyjętych z urny różniła się od liczby osób, którym wydano karty do głosowania, komisja podaje w protokole przypuszczalną przyczynę tej niezgodności. Liczbę kart nieważnych, kolejno imię, imiona i nazwisko zgłoszonego kandydata oraz liczbę głosów ważnych za wyborem kandydata na ławnika, przeciw wyborowi kandydata na ławnika, bez dokonania wyboru oraz stwierdza wynik wyborów w obrębie głosowania na kandydata na ławnika. Komisja odnotowuje w protokole wszelkie okoliczności i uwagi mogące mieć wpływ na wynik głosowania oraz zastrzeżenia zgłoszone przez członków komisji skrutacyjnej odnoszące się do naruszenia procedury w trakcie głosowania, obliczania głosów lub sporządzania protokołu. Ustala się wzór protokołu z przeprowadzonego głosowania zgodnie z brzmieniem załącznika nr 1 do regulaminu. Proszę pana przewodniczącego o przegłosowanie regulaminu przez Radę.
Dziękuję bardzo. Wobec tego przystępujemy do głosowania. Kto jest za przeczytanym regulaminem? Dziękuję za przyjęcie regulaminu jednogłośnie. 14 za. Wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę o odczytanie kolejno nazwiska, imienia radnego i proszę o podejście zagłosowania.
Mirosław Basi. Bubalik Jolanta. Francik Adam. Gerlik Jacek. Jarka Zbigniew. Kania Tomasz. Kokot Klaudiusz. Ledwoń Tadeusz.
Lipiński Mariusz. Błażej Julek. Miś Marek. Siwy Jerzy. Weiss Eugeniusz. Lasążnik Jarosław.
Dziękuję Państwu za oddanie głosów i poprosiłbym Pana Przewodniczącego o 5 minut przerwy.
Dziękuję bardzo. Ogłaszam 5 minut przerwy.